Siema! W dzisiejszym odcinku, tak jak zawsze, yy, w dzisiejszym odcinku yy, pobudujemy se z Lego. Chcę wam pokazać różnych ludzików, których robiłem wczoraj. Oczywiście to wczoraj tylko to robiłem. Tu jeszcze sobie wyjmiemy te wszystkie postacie. Yy, mamy pół odrzutowca. Wiem, że to nie będzie wyglądało jak taki prawdziwy odrzutowiec, wie, wiecie, taki z takich Lego, co, co się robi odrzutowce i, i samoloty. To jest takie normalne Lego. Yy, tak, i chciałbym wam pokazać różne moje budowy. Jak o tym się, jak o tym, o tym zaraz się dowiecie. No i mamy tu y, te. Pierwszy. Jak łatwo zrobić z tych klocków Lego żołnierza. Tak. Pokażę wam, jak będzie leżał. Wybrałem, wybrałem. Wybrałem, wybrałem, okej. Okay. Okej. Teraz pokażę wam y, dom. Dom. Dom jest duży, a więc łatwo go będzie zobaczyć. Poczekajcie. To jest dom. Oto jest dom. O. Tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Teraz tak, teraz jak łatwo zrobić drzewo. Tak łatwo zrobić drzewo. To jest drzewo. Tak łatwo je zrobić. Kora nam wpad spadła z drzewa. I teraz coś dla chłopaków.
Motor. Wiem, że motor nie ma czterech kół, ale tu nie ma takich kół, co, ma, co mają tylko dwa kółka. Ma tylko takie coś. Wiem, to jest motor bojowy. Tu ma, y, to widzicie, to białe? O te, te, te. Właśnie to wam pokazuję. To to są jego miny. Jedną, y, jednej już nie ma, bo nie wiem gdzie jest. Teraz y, auto dostawcze. Auto dostawcze. Tak? Auto dostawcze. Teraz samolot. Tu widzicie, są takie ładne kółka, jak do samolotu. Tak z każdej strony ma takie kółka. A tak wygląda z przodu. Teraz jak łatwo tu zrobić ludzika. To jest banalne. Albo zrobić takiego, jak kto woli. To jest, to wystawające to jest ręka. Przywitaj się. Siema! To są ludziki. Też. Ludziki. Tak. Każdy wygląda tak samo. Przyjrzyjcie się. Trzy. Jeden klocek co ma trzy. Jeden klocek co ma dwa. Drugi ten sam, co ma dwa. Ten ma cztery. Ten ma jeden taki ukośny. I wszystkie są takie same. Yy, tak. To jest taki ludzik po prostu. I teraz odrzutowiec. Mamy też kam... Yy, mam też kamerę, która nie wygląda jak kamera. To oko to jest kamera. I mamy też takiego ludzika, tylko zgubił nogę, już wam pokazuję.
O. Ludzik z dużymi nogami. Wiem, że one są małe, ale jak na niego to duże. Na głowie ma y, swoją broń, bo nie ma rąk, bo wypadły mu i wpadły pod łóżko. Znaczy nie pod łóżko, tylko pod szafę. No i nie da się wydostać. E, mm, co wam jeszcze pokazać? Nic wam z Lego nie pokażę, bo już nic bu- nie budowałem. To, poka- to pokażę wam moje psy. Cika! Cika! Chodź, Ksia! Chodź, Ksia! Chodź, Ksia! Chodź! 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 Chodź, Ksia! Chodź, Ksia! Chodź, Ksia! Chodź tu na dół. A nie skacz! Au! Nie wbijaj! Pazurów. Zobaczcie, to jest mój pies Cika. Tak? Stój grzecznie. Nie skacz, nie skacz na mnie. O, ładnie usiadłaś. Ładnie usiadłaś. Ładnie usiadłaś. Au! Okej. Okej. Teraz wam pokażę. Teraz wam pokażę tą. Y, Tylko jeszcze chwilę Cikę, a potem pokażę Sarę. Okej. Teraz idziemy pokazać Sarę. Sara! Chodź, Sarusia. Chodź, Sara. Dobra, to tyle. To tyle. Idź, Cika. Cika, mój pies jest zazdrosny, dlatego ten, zapalę tu światło, żeby było ją widać. No mordeczka, no mordeczka, no mordeczka. Jaka ładna jestem, jaka ładna jestem, jaka ładna jestem. Ładna, jaka ładna jestem, tak? Ładna jestem? Ładna jestem? Ładna jestem?
Nic. Dobra solka, dobra, dobra solka. Dobra solka. Dobra solka, dobra solka, dobra solka. Widzieliście Sarę? Mam nadzieję, że tak. O, podniosła łebek. O tak, tak, tak łełe, tak łełe. Nie, ona się nie nazywa się Łełe, tylko Sara, tylko tak Łełe zrobiła. Y, Sara i Cika to są dwie suczki. A jeszcze mam myszkę. Mam jeszcze dwie myszy. Dwie. Wam pokazuję, schowały się w domku. O, Sara wstała. Wstałaś lewą nogą, czy nie? Lewą nogą, czy prawą nogą? Lewą czy prawą nogą? Lewą czy prawą Sara wstała. Lewą czy prawą Sara wstała. Lewą czy ha. O, tak, pali się, pali się. <laughs> Polizała mnie. Teraz stanę sobie na stół. I patrzcie, Sara, zostaw. A ty, Cika, zejdź z łóżka. Ty też, Sara, powinnaś. Zostaw to! Sara! Zostaw! Sara, nie liż! No i pies Macieczka, a Sara to liże. Okej. Tak? No i jak widzicie, to jest Sara. Turutu, turutu, turutu. Turutu, turutu, turutu. Idziemy do myszek, bo Sara wstała, dlatego znowu poszliśmy do Sary, ale teraz myszki trzeba obudzić. Znaczy już nie śpią, tylko trzeba je ten... Yy, trzeba je wziąć tak, żeby wyszły z domku. Chodź tu, chodź tu, chodź. Ty nie, Cika, ty je zjesz, ty je zjesz. No widzisz, przez ciebie myszka się boi. Chodź tu. Pieseczki. Jest. Patrzcie. To jest ich klatka. Wczoraj sprzątaliśmy tu u nich. To jest Tom. To jak widzicie, to jest Tom. Wsadziłem do, do nich y, telefon. Mam nadzieję, że mi nie wypadnie z rąk, bo się pobrudzi. I to strasznie mocno. Tu widzicie, tu jest Tom.
Oczywiście nagrywamy bez flesza, bo, ta, bo nie chcę jej się oślepić. Tak. Odwróciła się do nas. O, znowu. O, dotknąłem telefonem tego, tego żwirku. I weszła do domku. To jest jej długi ogon. A gdzie Jerry? Zobaczymy z tyłu. Tam Jerry czy nie? Nie ma. To jest ich jedzenie. Troszeczkę je zabierzemy na chwilę. Albo nie, nie zabierzemy. Poczekajcie. Chodź tu, Jerry, chodź. Chodź tu. Nie ugryzę cię. I ty też mnie możesz nie gryźć. Bo one mogą mnie ugryźć, dlatego, ale... Zaraz, że ja że was lubię. Bardzo, o, wyszła. No to postanowiłem je nagrać. To jest Jerry. Jerry. Czekajcie, możecie nie widzieć. Gdzie się schowałaś? O, jest! To jest Jerry. Jak widzicie, też jest brązowa jak ten żwirek. Dlatego ją troszeczkę ciężej widać, ale ją widać. Koło niej Tom przyszedł. A to jest Jerry. Okay. To będzie na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i pamiętajcie o... Wiem, że nie jestem sławnym youtuberem. Dlatego y, poproszę gdzieś o dziesięć łapek. Nie trzy tysiące, tylko dziesięć łapek. I jedziemy z następnym odcinkiem. No, pa.